Cześć. Mamy święta. Wiesz, co właściwie świętujesz? Moje serce bardzo się smuci, kiedy widzę to, co dzisiaj się dzieje podczas Wielkanocy. Nie tylko zresztą podczas niej, ale ogólnie dziś podczas świąt, ale tak najbardziej właśnie podczas Wielkanocy. Wiecie, to jest bardzo szczególne święto. Bardzo głębokie święto, wbrew pozorom. Nie chodzi o jajeczka i o króliczki. Tylko chodzi o śmierć. Bardzo bolesną śmierć, najgorszą śmierć, jaka mogłaby być. Najbardziej bolesną. Ale tutaj się nie skończyło. Po tej śmierci, bo nastąpiło zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, Boga, człowieka, Syna Bożego. I to tak bardzo boli, kiedy widzę, że ludzie o tym zapominają albo nawet o tym nie wiedzą. Boli mnie to, że coraz mniej osób gdzieś rozumie albo coraz więcej osób w ogóle nie wie, o co chodzi w świętach. Nie tyle, że nie rozumie, ale nawet nie wie, bo tak zostali gdzieś wychowani, że świętują, ale nie wiedzą co. I to właśnie chciałbym dzisiaj powiedzieć, że świętujemy zmartwychwstanie Króla Królów i Pana Panów, Boga Najwyższego, który nas tak bardzo kocha. Jezus cię tak bardzo kocha. On poszedł na krzyż i wiecie, 2 lata temu mój kumpel podesłał bardzo mocny artykuł, w którym jest opisane fizjologiczne i anatomiczne skutki, są skutki ukrzyżowania i jakby właśnie to w 21 roku mi wysłał. Teraz w roku czytam to sobie na święta i za każdym razem płaczę i łamie to moje serce. To jest tak straszne, tak brutalne, tak mocne. I tak mocno mnie uświadamia w tym, jak bardzo nie jestem godzien tego, co Jezus dla mnie zrobił. A jednak On to zrobił. I zrobił to też dla ciebie. Zrobił to dla mnie, dla ciebie. Nawet dla najgorszych morderców, dla Hitlera, dla Putina. Nie wiem, dla najgorszych zbrodniarców, dla każdego to zrobił. On każdego kocha, on nikogo nie odrzuca. Nawet jeśli zabiłeś kogoś, to jest straszna rzecz. Nie mówię, że nie, ja to potępiam. Ale jeśli zrobiłeś coś tak strasznego, to on cię nadal kocha. I nadal jesteś godzien jego miłości. I to jest coś, czego my nigdy nie zrozumiemy tak naprawdę. Jeśli nie damy mu się przemieniać, bo On jest Bogiem i działa poza naszymi schematami. My tak często nie potrafimy przebaczyć, nie potrafimy zobaczyć dobrych rzeczy, które są w danym człowieku, ale widzimy gdzieś jakieś jego błędy w przeszłości albo jego upadki. I okej, to jest gdzieś dobre, żeby zobaczyć to i powiedzieć, ej, to jest złe, ale żeby to nie miało, wiecie, głównego wpływu na to, jak patrzymy na tą osobę. A Jezus właśnie tak bardzo nas kocha, Bóg tak bardzo nas kocha. Jezus tak bardzo nas kocha, że poszedł na krzyż i tak bardzo wycierpiał. Ja wam mogę dać artykuł, znaczy link do tego artykułu w opisie, ale uważam, ale ostrzegam, że to jest mega mocny. Ale właśnie Bóg tak bardzo ukochał każdego z nas, że właśnie Jezus poszedł na krzyż i umarł w ten straszliwy sposób, abyśmy my gdzieś mogli kochać i rozumieć tak jak On. Wiecie, żeby zrozumieć, jak można kochać takiego strasznego człowieka, jak można mu przebaczyć, żebyśmy uczyli się tej idealnej miłości od Niego. Bo zdradzę wam sekret, miłość nie jest uczuciem. To, co dzisiaj świat mówi, że jest miłością, nie do końca nią jest. Miłość to decyzja, a miłość to jest to, co zrobił Jezus na krzyżu. Bo Bóg jest miłością. I wiecie, i za tym ukrzyżowaniem nie poszło tylko to, że mogliśmy się nauczyć miłości, możemy się nauczyć miłości, ale poszło o wiele więcej. Poszło przebaczenie naszych grzechów, czyli odpuszczenie wszystkiego złego, co robiłeś w swoim życiu. Jeśli, nie wiem, gdzieś upadłeś, oglądałeś pornografię, albo pobiłeś się z kolegą, albo skłamałeś nawet, nawet to jest kłamstwo. To On ci to wybaczył, On cię kocha, tylko ty musisz teraz przyjąć to wybaczenie i przyjąć tą ofiarę Jezusa na krzyżu. I dzisiaj nagrywam to po to, żeby właśnie gdzieś przypomnieć o tym, jaki jest sens tych świąt. Właśnie co się wydarzyło, że zwyciężyło życie nad śmiercią. I tak bardzo Duch Święty mi to położył, właśnie to zdanie, które gdzieś widzieliście na mojej grupie, na moim Instagramie. Obudź się. I chcę, żebyśmy w te święta wszyscy się obudzili. Duch Święty chce, żebyśmy w te święta wszyscy się obudzili. Obudzili i zobaczyli, co tak naprawdę świętujemy. Że hej, to nie są jajka, to nie są kury. To nie jest nawet dobry czas z rodziną. To jest dobre. Czas z rodziną jest dobry. Ale że świętujemy pokonanie śmierci, pokonanie szatana przez Króla Królów, Pana Panów. Jakby przez tak straszny proces on przeszedł. Jest napisane, że on nie przypominał człowieka, kiedy go zobaczyli po tym wszystkim. Znaczy w ogóle Bo jeszcze przed ukrzyżowaniem tym straszliwym, był jeszcze ubiczowany w tak straszliwy sposób, że nie będę wam opowiadał, bo chcę wam oszczędzić tych szczegółów, ale możecie sobie poszukać, jak Rzymianie kiedyś biczowali. To było straszne. Że on to wszystko zrobił dla nas. W tak straszliwy sposób zginął i przeszedł coś takiego dla nas. Bo nas kocha. I to jest sensem tych świąt. Więc obudźmy się, kochani. Obudźmy się, póki nie jest za późno. Pamiętaj, że On cię kocha. On cię kocha bardziej niż ktokolwiek inny. I że jeśli trzeba by było, On by poszedłby jeszcze raz nad krzyż tylko i wyłącznie dla ciebie. Jeśli byłbyś jedyną osobą na świecie, to On poszedłby za ciebie na krzyż. Ale już nie musi, bo ta ofiara była doskonała. Spłacił każdy grzech każdego człowieka. I też taka ostatnia rzecz na koniec, która bardzo dotknęła moje serce, kiedy to usłyszałem. To było wczoraj chyba, kiedy to usłyszałem. Właśnie we fragmencie kazania pastora Jakuba Kamińskiego, świątecznego. Jezus zawołał na koniec na krzyżu Eli, Eli, lama sabaktani, coś takiego po hebrajsku, sorry, nie umiem po hebrajsku, ale jest po polsku Boże, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. I nigdy wcześniej Jezus nie zwracał się do Boga Boże, tylko mówił do Niego Ojcze, bo On jest Jego synem. Jezus jest Jego synem, więc zwracał się do Niego Ojcze. Ale kiedy już, wiecie, wisiał na krzyżu, gdy ten cały grzech całego świata, wszystkich ludzi w historii spoczywał na nim, to on był tak brudny i tak po prostu grzeszny, on stał się grzechem za nas, dla nas, dla ciebie i dla mnie. I wiecie, i te linie pomiędzy synem a ojcem zostały zerwane, dlatego Jezus zawołał: Boże mój, Boże mój, a nie Ojcze mój, Ojcze mój. Bo to zostało zerwane przez to, że Jezus wziął na ciebie ten cały brud. I tak bardzo nas kocha. To jest mocna rzecz. On to zrobił dla mnie i dla ciebie. Pamiętaj o tym. Obudźmy się, kochani. I świętujmy, bo Jezus zmartwychwstał. Dzisiaj, jeśli to oglądasz, niedziela, On zmartwychwstał, On pokonał śmierć. Możemy być wolni, szczęśliwi, ale pamiętajmy o tym, jak wielka była tego cena i co tak naprawdę świętujemy. Więc pamiętaj o tym. I trzymaj się Jego, bo On jest jedynym stabilnym fundamentem. Z Bogiem.